Witajcie, dzień dobry. Dzisiaj będzie specjalne połączenie z Bangkokiem, ponieważ tam właśnie w Bangkoku siedzi tajemniczy mój dzisiejszy gość. Być może będziecie chcieli sobie pośmieszkować, że pewnie siedzi w Wólce Kosowskiej, a nie w Bangkoku, ale nie, naprawdę siedzi w Bangkoku. Kto to taki? No słuchajcie, to Bartek Orzewski. Witam Cię, Bartku.
Witaj, Maćku. Jestem tak tajemniczy, że jestem tu chyba z szósty raz.
Tak, ale odnośnie tej
Ale nie na tle tej ściany.
No właśnie, na tle tej ściany nie byłeś, poprzednio widzieliśmy się, gdy byłeś na Mazurach, no i teraz twierdzisz, że jesteś w Bangkoku.
W Polsce nie ma takich ścian.
Ja po tej ścianie to nie do końca, wiesz, rozpoznaję, czy nie jest to jakiś magazyn w Wólce Kosowskiej, polskiej części Azji, ale wierzę na słowo, rozumiem, że pod tym nagraniem pojawią się jakieś linki do twoich filmów na przykład kręconych w Bangkoku, bo ostatnio stałeś się znanym TikTokerem.
A Maćku, przede wszystkim jedną rzecz ci przypomnę. Błogosławieni ci, co nie widzieli, a uwierzyli.
Okej.
Więc... <laughs> A tak, TikTokerem troszkę się stałem.
<laughs>
Jest to powiązane z tym, że zaczęliśmy ze sobą współpracować. No jest to też powiązane z moją obecnością w Bangkoku.
No właśnie.
Ty powiesz, o co chodzi, czy ja mam o tym powiedzieć?
No ja trochę powiem, ale ty oczywiście rozwiniesz. Rzeczywiście, słuchajcie, co mamy na myśli, gdy mówimy, że zaczęliśmy współpracować? No mamy na myśli to, że w prawym górnym rogu, słuchajcie, pojawiło się takie kolorowe logo. Bartek nie tylko dołączył do grona wspólników pracowni Synergii, ale także zostałeś, Bartek, prezesem, prawda, Lito?
Prawda. I już niedługo większościowym udziałowcem.
No właśnie.
A to o tyle istotne, że jest ciekawe powiązanie między pracownią a szanownym panem redaktorem prowadzącym.
No tak, powiązanie jest chociażby takie, że to logo, które widzicie w prawym górnym rogu, kiedyś mi się przyśniło i tak powstało. <clears throat> Natomiast pracownia, jak pewnie wiecie albo nie wiecie, jest współorganizatorem MOC, a MOC to jest ta rzecz, Miracles of Capital, to jest ta rzecz, która najczęściej kojarzy się z Azją w naszym kontekście. No i Bartek chyba nie popełni jakiejś niedyskrecji, gdy powiem, że twoja wizyta w dalekiej Azji ma nie tylko związek z podróżą poślubną, ale także i biznesowy kontekst.
A i owszem, bo słuchajcie, MOC, czyli Miracles of Capital, to jest taki model działania, zarządzania firmą, który daje nam, przedsiębiorcom, do ręki drugą połowę narzędzi, które są potrzebne do tego, żeby prowadzić skuteczny biznes. Ja mam na myśli to, że To, o czym wszyscy wiemy, że trzeba robić, żeby biznes prowadzić, czyli to, że trzeba mieć produkt, procesy, trzeba umieć docierać do klienta, mieć lejki marketingowe, sprzedażowe itd., itd. To wszystko mój, w sumie chyba można powiedzieć nasz mentor, twórca Miracles of Capital, dr Wong, on to nazywa mechanizmami rynkowymi, czyli wszystkim tym, co sprawia, że firma działa. I to pozwala nam na to, żeby firma rosła liniowo, czyli organicznie, żeby wszystko ładnie działało. Natomiast dr Wong mówi też o drugiej rzeczy, o mechanizmach kapitałowych. To są rzeczy, które jeżeli tylko mamy poukładaną firmę i ona realnie działa, te mechanizmy rynkowe działają, jeżeli dołożymy do tego tę drugą połowę, to okaże się, że zamiast rosnąć liniowo, czyli wiecie, tak cały czas w jednolitym tempie, to można rosnąć wykładniczo, czyli dużo, dużo szybciej. No i jestem w Bangkoku, bo z okazji tego, że zostałem prezesem, chciałem się z panem doktorem Wongiem zobaczyć i będę nawet na konferencji, na której będzie występował i to powód, dla którego dzisiaj się widzimy.
A no właśnie, bo twoja pierwsza styczność z MOC to był 2022 rok w Cieleśnicy offline, nowo-online'owa, zresztą pilotażowa ta formuła taka, którą wprowadziliśmy w zeszłym roku. Wtedy byłeś absolutnie ekspertem od wielu aspektów mechanizmu rynkowego.
Coś tam wiedziałem.
Przypomnę tylko, że nasi widzowie znają Cię w kontekście po pierwsze teorii ograniczeń, ale także w kontekście lejków marketingowych. No i wtedy nagle w Cieleśnicy otworzył się przed Tobą świat baśni, który sprawił, że dzisiaj jesteśmy wspólnikami i dzisiaj MOC to wspólne przedsięwzięcie, a Ty siedzisz w Bangkoku i za moment będziesz nagrasz coś z doktorem Wongiem, czy nie?
No, zobaczymy. Z Azjatami nigdy nic nie wiadomo. <laughs> Jesteśmy na dobrej stopie, rozmawiamy, mamy się spotkać.
To prawda.
Spędzimy ze sobą 3 dni na stacjonarnej konferencji i będę z nim na pewno rozmawiał i zbieram aktualnie od przyjaciół, znajomych i fanów doktora Wonga różne zapytania i tematy, o które chcieliby go wypytać, ale nie mogą. Więc na pewno sporo wiedzy od niego przywiozę z powrotem do Polski, ale czy coś konkretnie z nim nagram, zobaczymy. Nieznana mi jest mentalność Azjatów. Słyszałem dużo rzeczy, podobno my mamy w Europie tak albo nie, a oni mają 10 rodzajów tak, z czego 9 oznacza nie.
To prawda, to prawda. Dlatego oczywiście Cię podpuszczam, ponieważ jak będzie, to się okaże. Ja widzę, że w międzyczasie bangkokski internet coś się pogorszył. Natomiast mam nadzieję, że nam nie zerwie łączności. U Was w tej chwili jakieś deszcze tropikalne, jak rozumiem.
Tak, tutaj co chwila kończy się pora deszczowa, zaczyna pora sucha, ale jeszcze na przełomie zawsze, zawsze się pojawiają takie nagłe, mocne deszcze, więc pada intensywnie.
Mhm. Jasne. Mówiliśmy o wzroście liniowym versus wzrost taki przyspieszony, exponential, że tak powiem, wykładniczy. Powiedz, dzięki czemu on jest możliwy? Co takiego sprawia, że firma może się zacząć rozwijać o wiele szybciej niż rynek, o wiele szybciej niż reszta?
A tutaj dr Wong bardzo ładny, taki otwierający umysł i oczy przykład podał. Prosty do zrozumienia. On to wyjaśniał na przykładzie kawiarni, <clears throat> bo rozważymy sobie takie dwa przypadki. Jeden przypadek to jest sytuacja, w której rozwijamy sobie naszą sieć kawiarni za pomocą tych mechanizmów rynkowych, czyli tego, że wiemy, jak robić biznes i po prostu za pomocą tego, co zarobimy, rozwijamy, a w drugim przykładzie będziemy korzystali z mechanizmów kapitałowych, czyli w sporej części z pozyskiwania inwestorów. No i teraz tutaj zawsze pojawia się taka obiekcja, że jak inwestorów pozyskiwać, to pewnie będą jakaś hołota, ciężko ich pozyskać, jak przyjdą, to będą problemy i tak dalej. To tutaj, żeby nie wchodzić w ten temat, to powtórzę to, co mówiliśmy już wcześniej. W poprzednich nagraniach pozyskiwanie inwestorów to jest kompetencja jak każda inna. Można się tego nauczyć, tak samo jak kredyt można wziąć dobrze, pójść do banku, wziąć go tanio, a można wziąć go w pierwszym lepszym miejscu albo u mafii pruszkowskiej. Tam też jest miejsce na to, żeby się wyuczyć i robić to lepiej. Tak samo przy inwestorach są lepsze, gorsze sposoby na to, żeby to robić. Natomiast o co chodzi z tym wykładniczym i liniowym wzrostem? Załóżmy, że mamy kawiarnię. To jest kawiarnia, która już działa, zarabia, mamy wszystko poukładane. No i doszliśmy do wniosku, że chcemy sobie to wszystko rozwijać, bo jedna kawiarnia to spoko, ale nam się marzy mieć całą sieć. No i teraz, jeżeli działamy za pomocą mechanizmów samych rynkowych, to żeby postawić kolejną kawiarnię, albo bierzemy tu i teraz kredyt i zaczynamy sobie stawiać tę drugą kawiarnię, albo czekamy pół roku, rok na to, żeby pojawił się kapitał, żeby można było z własnej kasy sobie taką kawiarnię wybudować. Więc powiedzmy, że budujemy tę kawiarnię, nawet wspieramy się kredytem, po pół roku ona zaczyna działać, no i potem znowu ciułamy zdolność kredytową albo kolejną kasę na to, żeby postawić sobie teraz troszkę szybciej kolejną kawiarnię.
Mhm.
Po jakimś czasie możemy postawić dwie, po jakimś czasie trzy, no i tak będzie to powolutku się turlało.
Tak. Mhm.
No to jest coś bardzo naturalne, organiczne, to wszyscy czują.
<clears throat> Ja tylko dodam, że w międzyczasie okaże się, że tę pierwszą trzeba remontować, więc to tempo otwierania nowych nam trochę spadnie, ponieważ trzeba będzie pierwszą remontować.
Tak też. To prawda. No ale to wiesz, prosty przykład.
Mhm.
Załóżmy, że remontować nie trzeba, tylko czekamy, aż spłynie kasa albo kredyt na otwarcie kolejnej.
No tak. Mhm. Tak jest.
Natomiast dr Wong mówi, że jeżeli mamy dobry model, tak, czyli wiemy, jak tę kawiarnię robić i tak i tak chcemy ją otworzyć, to po co stawiać jedną, skoro można postawić cztery?
Czyli zamiast samemu ciułać kasę albo prosić bank, żeby nam dał, weźmy tę jedną naszą kawiarnię, pokażmy to jako prototyp inwestorowi, powiedzmy, słuchajcie, mam taką kawiarnię, mam plany na sieć, mam mieć ich x dziesiąt set w kraju do któregoś tam roku, no i teraz pozyskuję kapitał na budowę nowych 4 kawiarni.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nasz prototyp jest dobry, to inwestorzy chętnie tę kasę nam wyłożą, jeżeli potrafimy zbierać te pieniądze. I od razu zamiast stawiać jedno miejsce, stawiamy 4. A kiedy je postawimy, kiedy one już zaczną funkcjonować, to znowu możemy iść do inwestorów, powiedzieć, słuchajcie, miałem kawiarnię i plan na to, żeby zrobić 4. Miałem konkretne wytyczne, zgodnie z którymi powiedziałem, że to zrobię.
Mhm.
Te wytyczne, te KPI osiągnąłem, kawiarnie teraz zarabiają, w związku z czym w sumie wypłacam dywidendę i chcę teraz postawić kolejne 10.
Mhm. Mhm.
Pytanie, czy chcecie dalej mieć udział w tym torcie i czy chcecie być ze mną, kiedy będę z tych 5, które teraz mam, wszedł do 200, które będą gdzieś tam za jakiś czas.
Mhm.
To puentując ten przykład. Różnica między mechanizmami rynkowymi a kapitałowymi polega na tym, że w mechanizmach rynkowych jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na siebie i na to wszystko, co wypracujemy sami.
Mhm.
Natomiast nie bez powodu mówi się, że co dwie głowy to nie jedna, a jak jest kilka głów i parę milionów kapitału, to jest nawet lepiej niż jak są tylko dwie głowy, a na pewno lepiej niż żebyśmy wszystko robili sami. Więc korzystanie z mechanizmów kapitałowych to jest taka nakładka na to, co robimy normalnie w biznesie, która pozwala nam między innymi pozyskiwać kapitał po to, żeby szybciej robić ekspansję, żeby szybciej rozwijać spółkę.
Zdecydowanie. Mhm. Mhm.
Są też inne fajne rzeczy, które można dzięki temu robić, ale na razie na tym zostańmy, bo pewnie wypadałoby temat troszkę pogłębić, zanim go skomplikujemy, dodamy kolejne fajne ciekawostki.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Powiedz, bo najczęściej wiesz, pozyskiwanie inwestorów, inwestorzy, rundy, wyceny i tak dalej, to kojarzy się raczej ze światem startupów, nie? To są przynajmniej w Polsce, gdy słyszymy o inwestorach, no to najczęściej w kontekście ojca, brata, szwagra, syn otworzył startup, no i tam szuka inwestorów. A tu podajemy przykład biznesu dość tradycyjnego, no bo jednak kawiarnia od setek lat polega na tym samym, na czym polegało od zawsze. Czy to nie jest, wiesz, coś takiego, powiedziałbym, przełomowego, nie? Że tak naprawdę każdy rodzaj biznesu, jeśli tylko, tak jak powiedziałeś na początku, nie? Jest sprawdzony model, jest on dochodowe i jest to, wystarczy tylko zwiększać skalę i pilnować odpowiednich śrubek, żeby działało to tak samo jak pierwowzór, to wtedy tak naprawdę, przynajmniej teoretycznie, inwestorzy powinni być nawet bardziej skłonni w nas zainwestować, ponieważ ich ryzyko spada, prawda?
No to prawda. Wiesz, same korzystanie z mechanizmów kapitałowych, zbieranie pieniędzy od inwestorów to jest coś, co jest uniwersalne, to można zastosować wszędzie. I oczywiście to się kojarzy ze startupami, dlatego że Dolina Krzemowa stąd się właśnie wzięła. Wszystkie te wielkie fortuny Billa Gatesa, Zuckerberga, Elona Muska wzięły się właśnie stąd, że oni korzystali z tych mechanizmów kapitałowych, rozdawali udziały w swoich spółkach i im bardziej je rozdawali, tym więcej pozyskiwali kapitału, kontaktów, networku, klientów i ostatecznie dochodziło do tego, że taki Bill Gates stał się najbogatszym człowiekiem na świecie, bo miał poniżej 1,5% własnej firmy.
No właśnie ten przykład miałem przywołać, bo gdy mówiłeś, że no tak, inwestor będzie mi przeszkadzał i jeszcze coś będzie ode mnie chciał i tak dalej, no to z tym się wiąże takie zaklęcie biznesowe. W Polsce wiele firm nie wykonało wielu ruchów, ponieważ padło zaklęcie, no ale się rozwodnimy. <laughs> I to ma status takiego, wiesz, no-brainera, nie potrzeba więcej argumentować, no bo się rozwodnimy, no tak, no to tego nie robimy. Jak widać, Bill Gates nie bał się rozwodnić, a wręcz przeciwnie, dzięki temu stał się dość majętną osobą.
Im bardziej się rozwadniał, tym bardziej się koncentrował.
No właśnie, ot taki paradoks, słuchajcie.
I więc te narzędzia, oczywiście one się kojarzą ze startupami, ale można je wykorzystać wszędzie tam, gdzie mamy dobry prototyp i pomysł, tak? Bo kluczowe jest to, że kiedy pozyskujemy inwestorów, to pokazujemy im, tak naprawdę kiedy inwestor kupuje od nas udziały, tak, to on nie kupuje tego, co jest teraz, tylko on kupuje udział w przyszłości, tak?
Tak.
No bo jeżeli, bądźmy szczerzy, jeżeli mam jedną kawiarnię i chcę pozyskać kasę na kolejne 4, no to gdybyśmy wyceniali spółkę tylko i wyłącznie na poziomie tego, ile ona jest warta teraz, no to nie ma bata, żeby spółka posiadająca jeden budynek mogła pozyskać kapitał na kolejne 4. Więc tak długo, kiedy mamy model biznesowy, który jest rzetelny, w sensie jeżeli zidentyfikujemy potrzebę rynkową, jeżeli potrafimy ją zaspokoić, jeżeli potrafimy pokazać, jak to zrobimy, przekonać inwestora, że realnie potrafimy to zrobić, to jak najbardziej pieniądze inwestorskie się znajdą.
To prawda.
I tak jak powiedziałeś, jeżeli będą to rzeczy takie bardzo tradycyjne jak kawiarnie, to ryzyko będzie dużo, dużo niższe niż przy takim nowym SpaceX. I z drugiej strony, jeżeli będziemy budowali nowego SpaceXa, no to ryzyko jest dużo większe, ale potencjalne zyski też są większe, więc to kwestia tylko i wyłącznie balansowania.
Oczywiście. Tak.
Więc puenta jest taka, że kapitał można pozyskiwać pod wszystko.
To jeszcze pokażmy inne aspekty pozyskiwania kapitału, taki, który mi się nasuwa odnośnie tych kawiarni i zresztą jest to zupełnie polski też przykład, etnocafe Największa polska sieć kawiarni z jakiejś, no chwilę przed pandemią, z tego co pamiętam, także dzięki kapitałowi inwestorów przejęła sieć kawiarni, tak? A więc ten twój przykład,
I to za darmo.
dokładnie, twój przykład, nie? Pozyskujemy pieniądze, by otworzyć kawiarnię, ale zwróćcie uwagę, to też może być, pozyskujemy my pieniądze, by przejąć gotową sieć kawiarni, o której wiemy, jak profitują, co do których lokalizacji już też coś wiemy i wiemy, co chcielibyśmy tam pozmieniać, by działały jeszcze lepiej. I to ponownie jest przykład uniwersalny, nie? Gdy pozyskujesz kapitał, może się okazać, że z pieniędzmi czy bez pieniędzy, akurat w przypadku Etno to był taki mieszany deal, jesteś w stanie przejmować istniejące biznesy już gotowe, co też sprawia, że jesteś parę kroków do przodu, no bo nie musisz, trzymając się przykładu kawiarni, testować, czy dana lokalizacja ma sens, czy nie ma sensu i tak, i tak.
Owszem, to jest w ogóle piękna sprawa, bo wbrew pozorom, żeby rozwijać spółkę zgodnie z tymi mechanizmami kapitałowymi, można być, że tak powiem, dużo, dużo bardziej topornym, żeby nie powiedzieć głupszym, niż jeżeli robimy to tylko samodzielnie za pomocą tych rynkowych, bo jeżeli chcemy rozwijać sobie, trzymając się tych kawiarni, jeżeli chcemy rozwijać to samodzielnie, to musimy mieć niesamowicie dużą ilość kompetencji, które leżą tylko i wyłącznie po naszej stronie, tak?
Mhm.
No bo trzeba znaleźć miejsce na lokalizację, tak?
Tak.
Tej kawiarni, trzeba to wynegocjować dobrą cenę, trzeba to wyremontować, trzeba meble zamówić, trzeba przeszkolić ludzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście część tych rzeczy zawsze będziemy robili, ale część tych rzeczy można by delegować na innych ludzi, na jakichś podwykonawców, tylko trzeba na to kasy.
Mhm.
A jeżeli jedynym źródłem kasy, którą mamy, jest to, co sami wypracujemy albo to, co wybłagamy od banku, no to prędzej czy później dojdzie do tego, że musimy wybrać, czy zrobimy coś sami, czy pójdziemy pod kreskę.
Tak.
Natomiast jeżeli działamy w modelu inwestorskim, no to po to inwestorzy nam dają pieniądze, żebyśmy my czynili magię w tym wąskim zakresie, który nas najbardziej interesuje.
Tak.
Czyli jeżeli ty, Maćku, byłbyś zarąbistym kawiarzem i robiłbyś świetne kawiarnie, potrafił sprawić, że będzie tam cudowna atmosfera, ale nie potrafił robić wiele więcej rzeczy, to jeżeli potrafisz robić tylko te kawiarnie i potrafisz pozyskiwać dobrze kapitał, to wszystko inne nie jest problemem, bo dzięki temu, że pozyskujesz kapitał inwestorski, możesz sobie po prostu, że tak powiem, rzucić pieniędzmi w problem, zatrudnić sobie kogoś, kto zajmie się za ciebie rzeczami, których ty nie potrafisz robić.
Mhm. Mhm.
Więc zamiast poświęcać kolejny kwartał, 2, 3 na to, żeby uczyć się kompetencji, którą można wydelegować, od razu ją wydelegujesz, bo po prostu będziesz miał na to kasę.
Tak. To ja ich jeszcze podpuszczę Cię w jednym kierunku, bo jakoś wydelegować. A co jeżeli na przykład bym chciał pozyskać największego magika na rynku od otwierania nowych punktów?
Czekaj, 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 czekaj. To za chwilkę, bo chciałem jeszcze dobić do końca ten przykład.
To dobijaj.
To, co pokazałeś z etnocafe, to jest świetny case, bo jeżeli mamy tę naszą kawiarnię, mamy jedną, chcemy mieć 5, to możemy samodzielnie te 5 zrobić od zera, ale możemy, tak jak ty powiedziałeś, znaleźć 4, które już są w 50% takie, jak nam się podoba i wtedy znowu pieniędzmi kupujesz tę połowę, na której się nie znasz, sam wchodzisz w robienie tylko i wyłącznie tego, w czym jesteś świetny.
Mhm. Mhm.
Bo bardzo często jest tak, że na rynku jest masa zasobów, które pozwolą nam osiągnąć nasze cele dużo szybciej. Tak naprawdę wszystkie zasoby są, tylko trzeba się po nie schylić w taki czy inny sposób.
Mhm.
No a posiadanie pieniędzy pozwala się schylić po nie dużo, dużo szybciej.
Mhm. Mhm.
A pozyskiwanie magików, o które pytałeś, to jest w sumie podobne pytanie jak to, co mówiłem, że etnocafe pozyskało swoje lokale za darmo.
Tak.
Bo mechanizmy kapitałowe polegają na tym, że nie tylko pozyskujemy kapitał, ale też budujemy wycenę spółki, czyli sprawiamy, że jej udziały, tudzież akcje, w zależności od tego, jaką spółkę mamy, nie są warte powiedzmy 100 zł sztuka, tylko są warte 800 zł sztuka.
Mhm.
Teraz co to za różnica, że coś jest warte 8x, a nie x? No różnica jest taka, że mamy wtedy tak naprawdę własną walutę, którą sami sobie wyemitowaliśmy. Dlatego, że jeżeli regularnie robimy emisję kolejnych udziałów, jeżeli regularnie cena tych udziałów, które sprzedajemy, rośnie, jeżeli mamy do tego jeszcze kolejne plany, jak to będzie rosło dalej i realnie cały czas je realizujemy, to dla osoby, która widzi naszą firmę, wierzy w to, co ona robi i wie, że ona odniesie sukces, po prostu widzi, jak to wygląda od środka, zna historię, zna plany i widzi spore prawdopodobieństwo, że to zadziała.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę z perspektywy takiej osoby udziały w naszej firmie nie są dużo mniej warte od twardej gotówki. A nawet można powiedzieć, że dla niektórych będą warte więcej.
Mhm.
Dlatego, że zamiast dostać 100 tysięcy w gotówce, dostanę 100 tysięcy w udziałach, a wierzę, że za 2 lata to nie będzie warte 100 tysięcy, tylko pół miliona.
Mhm. Tak, bo to jest bardzo ciekawa obserwacja, że gotówka jest skazana na spadek wartości w czasie.
W związku z czym?
Nie? Udziały nie, oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, są nieudane projekty, tak, udziały nie są skazane na wzrost, natomiast w ogóle mają taką możliwość, nie?
Oczywiście.
I to jest to clue.
Tak, to jest w ogóle śmieszna sprawa, bo to jest jedno z nielicznych, jeżeli nie jedyne aktywo, które realnie coś sobą reprezentuje z takich aktywów inwestycyjnych, finansowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo udział to jest po prostu część żyjącej firmy, tak?
Tak.
Wszystkie waluty tracą, kryptowaluty nie mają pokrycia, zresztą waluty też i tak dalej, i tak dalej można by wymieniać, a udziały, akcje to jest część czegoś, co po prostu żyje i się rozwija.
Tak.
Więc zamiast inflacji tam pojawiają się wzrosty i dywidendy. Natomiast wracając do tego, co mówiłeś, w sytuacji, w której Regularnie pozyskujemy kapitał.
Dokładnie tak. Mhm.
Efektem ubocznym jest to, że nasze udziały stanowią pewnego rodzaju rezerwę finansową, po którą możemy sięgnąć.
Mhm.
I realnie na rynku dochodzi do tego, że są robione rozliczenia czasem na grube dziesiątki, jak nie setki milionów, tylko i wyłącznie w udziałach albo w większości w udziałach.
Mhm. Tak.
I tak jak w przypadku etnocafe, z tego co się orientuję, oni przejęli tam sieć kawiarni, nie wiem czy w całości, ale na pewno w jakichś 80% co najmniej, płacąc za pomocą swoich udziałów.
To był deal mieszany, to dokładnie.
No.
Proporcje chyba trochę inne, ale ta zasada.
No to nie ma znaczenia, tak? To istotne jest to, że zamiast płacić 100% w gotówce, płacimy chociażby nawet 50%.
Tak.
To wciąż jest duża różnica finansowa.
Mhm. Tak, oczywiście.
I tak samo przy pozyskiwaniu talentów do spółki też można sobie taki talent zrekrutować, pokazać mu, co robimy.
Oczywiście. Mhm.
Jeżeli on wierzy w to, czym się zajmujemy, to można wtedy zaproponować rozliczenie w udziałach, a nie w pieniądzu, albo też znowu mieszane.
Mhm. Tak.
Tutaj śmieszny przykład, bo znowu w Dolinie Krzemowej ludzie bardzo lubią się w ten sposób rozliczać.
Mhm.
Są wysoko opłacani specjaliści i tak dalej. I był piękny przykład tego, że fajnie się rozliczać w ten sposób z Facebookiem.
Mhm.
Zanim Facebook wszedł na giełdę, chciał sobie wymalować od wewnątrz swoje biuro, to po prostu graffiti.
Mhm.
Zatrudnili dobrego artystę, on tam zrobił robotę, miał dostać za to 60 tysięcy, ale poszedł potem do Zuckerberga i Zuckerberg powiedział: mogę ci zapłacić, a mogę dać ci udziały w Facebooku. Gość stwierdził, że w sumie kasy mu nie brakuje, to weźmie udziały, zobaczy, co z tego będzie. W ciągu 3, 4, góra 5 lat z tych 60 tysięcy zrobiło się jakieś 800 do 900 milionów dolarów.
Mhm.
Więc gość został prawie że miliarderem, tylko i wyłącznie dlatego, że zamiast wziąć gotówkę, wziął sobie udziały.
Mhm.
No i oczywiście znowu nie każda firma wzrośnie tak jak Facebook, tak?
Tak, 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 tak. Mhm.
Natomiast jeżeli robimy spółkę wzrostową, jeżeli chcemy realnie skalować, podbijać rynek, no to te udziały będą zyskiwały na wartości. Jeżeli mamy dobry plan, historię i tak dalej, i tak dalej, dobry model biznesowy, no to jest dużo większa szansa niż na sukces, niż na jego brak. No i możemy sobie dobrać zespół w taki sposób, żeby oni w to wierzyli i też chcieli się w ten sposób rozliczać.
Mhm.
Więc znowu mamy większy cash flow.
Ja tylko dodam, bo widzę po oczach naszych słuchaczy, po pani, po panu i po pani, że wpadło wam do głowy taka myśl, to rozliczenie udziałami to chyba dla młodziaków jest atrakcyjne, bo kto poważny nie chciałby gotówki. A więc paradoks, słuchajcie, polega na tym, że to właśnie nie do końca jest dla młodziaków.
Odcinek poważniejsi niż są gotówki.
No chyba, dokładnie, bo okej, być może młodziaki mają bardzo bogatych rodziców i stać ich na niezarabianie pieniędzy, nie? Ale generalnie rozliczenie właśnie udziałowe jest w szczególności atrakcyjne dla turbospecjalistów, którzy w swoim życiu już zarobili, w związku z czym ale nigdzie niestety nie mogli się stać właścicielami. Tak? Rzadko kiedy w korpo dawano im cokolwiek ze stołu pańskiego w obszarze udziałowym i cashu mają pod dostatkiem, doświadczeń mają pod dostatkiem, ale teraz szukają projektu, którego mogliby być współwłaścicielami i mieć wpływ na jego rozwój i to właśnie dla nich jest to szczególnie atrakcyjne.
Tak. Albo szukają sposobu na przejście na emeryturę, bo sprawa wygląda tak, że jest na rynku sporo specjalistów, którzy są niesamowitymi specjalistami w swojej branży, ale oni dojdą do sufitu.
Mhm. Mhm.
Przykład. Nasz wspólny znajomy zatrudnił osobę, która była jednym z wysoko postawionych dyrektorów logistyki Amazona w Polsce. I generalnie to jest pozycja, na której zarabia się co najmniej 10 tysięcy złotych miesięcznie.
Mhm. Mhm.
Ale no nie pójdzie się za bardzo powyżej tego, prawda?
Mhm.
Jeżeli człowiek pracował w tym korpo, czy tam no, jakkolwiek pracował na etacie przez x lat, to pewnego sufitu po prostu nie przebije. On jest niesamowitym ekspertem, on jest w tym momencie po 5 latach pracy na tym stanowisku 10 razy bardziej skuteczny niż wtedy, kiedy zaczynał, ale on już wyżej nie pójdzie.
Mhm. Tak.
A on może mieć ambicje, żeby pójść wyżej. Albo może nawet nie jest kwestia ambicji, ale to jest kwestia tego, że dziecko mu właśnie dorasta, chce, żeby było na studia, albo że chce przejść na emeryturę, albo pracował, przejadał kasę, którą miał, no i przydałoby się teraz w końcu trochę właśnie turbo szybko na tę emeryturę poodkładać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dla takich ludzi nie jest w żaden sposób atrakcyjne, że zaproponujemy im 40 tysięcy złotych miesięcznie za pracę, no bo oni teraz tyle dostają.
Mhm.
Ale praca w projekcie, w który oni uwierzą, który ma perspektywę na to, żeby się z małej firmy, z tej jednej kawiarni przerodzić w jedną z największych w Polsce, no to jest coś, co jest bardzo dla nich atrakcyjne, bo oni mają kompetencje pozwalające poustawiać całą tą logistykę czy cokolwiek innego, żeby to działało szybko, sprawnie, żeby to bardzo szybko urosło.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Dlatego dla nich właśnie jest bardziej atrakcyjne rozliczenie udziałami. No i właśnie dyrektor logistyki Amazona w ten sposób do jednego z naszych znajomych.
Zmienił miejsce pracy. Dokładnie.
Za same udziały, z tego co pamiętam.
Tak, Bartku, niebawem zbliża się termin MOC Bangkok, tam będziesz się widział z doktorem Wongiem. Czy w komentarzach moglibyśmy podsyłać Ci różne tematy, pytania, obszary, o które Chcielibyśmy, żebyś go spytał?
A więcej, generalnie te mechanizmy kapitałowe to taki bardzo egzotyczny temat. Tutaj ledwo go troszkę zadrapaliśmy i ja bym przede wszystkim chciał zaprosić wszystkich do tego, żeby się zainteresowali, troszkę popatrzyli.
Mhm.
I jest taka możliwość, jeśli chcecie, to tam w opisie jest link do takiego małego wykładu właśnie doktora Wonga. Jak najbardziej, jeżeli macie jakieś konkretne pytania, to chętnie na nie albo odpowiem ja, albo zaniosę je do Wonga, bo będę się z nim widział już za jakieś 4-5 dni, już w piątek. I będę go atakował, wyciągał z niego tyle wiedzy, ile się da, a jak się uda, to jeszcze go nagram i poproszę, żeby nas wszystkich tutaj pozdrowił.
<laughs> I ciocie Gabrysie również. A propos cioci Gabrysi, to mamy wspólną znajomą Gabrysię, prawda?
Mamy.
To ją pozdrawiamy. Bartku, ja oczywiście liczę na to, że na twoim TikToku jakieś migawki z Bangkoku i z Azji się pojawią. Tam jeszcze dobrych parę miesięcy będziesz siedział, więc bardzo dziękuję za nasze dzisiejsze nagrywki. Do zobaczenia już wkrótce. Będę cię męczył po spotkaniu z doktorem Wongiem. Może coś ciekawego spod lady dla nas będziesz miał.
Na pewno.
Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pozdrawiamy Bangkok, a Was oczywiście zapraszam do aktywności w komentarzach, tak jak Bartek powiedział, tam będzie czekał formularz, żeby odebrać dostęp do wykładu doktora Wonga i będziecie mogli popytać. Dzięki i do zobaczenia. Na ostatnie 30 sekund poprzednie nasze nagrywki się polecają.